Witam się dzisiaj z Wami bardzo, bardzo serdecznie i zapraszam na filmik. Będzie o urodzinach trochę zaległych i będzie ciasto śliwkowe. Dzisiaj zapraszam Was na ciasto, na ciasto z kruszonką, ciasto ze śliwkami i kruszonką i pokażę Wam, jak ja to ciasto będę robić. Zapraszam. Tu mam przygotowane śliwki, wymyte, przepołowione na połóweczkę, a tutaj mam już przygotowane ciasto na kruszonkę, właściwie składniki na kruszonkę, sto pięćdziesiąt gramów mąki, osiemdziesiąt gramów cukru, cukier waniliowy, sto gramów masła i trochę taką garść dodałam płatków owsianych. Ma być szczypta soli, więc będzie szczypta soli, może jeszcze jedna i dam taki olejek, czyli bio wanilia, ekstrakt waniliowy. I rękami będę zagniatała to ciasto na kruszonkę. Gotowe ciasto na kruszonkę. Pierwszy raz dodawałam płatki owsiane. Zobaczymy, jak będzie, czy będzie smaczna ta kruszonka. Daję ją teraz do lodówki. Kruszonka jest gotowa. Teraz następna część ciasta. Przygotowane są śliwki. Tutaj dwa jaja, delikatnie posolone szczyptą soli, trzy czwarte szklanki cukru, tak gdzieś sto pięćdziesiąt gram masła i sto pięćdziesiąt gram też mąki. Do tego będzie proszek do pieczenia, dwie łyżeczki, cukier waniliowy. Dodaję tutaj mąkę i resztę składników. Do miski dodałam mąkę, proszek do pieczenia, dwie płaskie łyżeczki, dodaję cukier z prawdziwą wanilią. O, jaki ciemny jest. Tutaj jest trzy czwarte cukru normalnego, lekko posolone jaja, malutką szczyptą soli i będę dodawała masło. Powoli masło i mieszała. Mieszam ciasto łyżką, ale bardzo ciężko się miesza, więc na pewno tym bardziej nie będę mogła zmiksować, ale spróbuję. Może się uda zmiksować, a jak nie, to wyrobię je ręką.
Ciasto bardzo ładnie się miksuje mikserem. Nie muszę wyrabiać ręką. Wyrabiam dosyć krótko. Właściwie już jest gotowe. Składniki są wymieszane. Przygotowałam blachę do pieczenia. Wyłożyłam ją papierem do pieczenia. Wysmarowałam masłem i obsypałam mąką. I teraz będę tutaj wkładała ciasto. Całe ciasto wyłożę na blaszkę, a następnie śliwki. Ciasto jest wyłożone na blachę i teraz śliwki skórką do dołu. Śliwki już pięknie mam wyłożone na cieście i będę tutaj kładła kruszonkę na wierzch.
Rozłożone na cieście.
Ładnie już kruszonka jest na całym cieście położona. I ciasto będę wkładała do piekarnika gdzieś na pięćdziesiąt minut do godziny. sto osiemdziesiąt do stu dziewięćdziesięciu stopni. A ja za chwileczkę, za godzinę zaproszę Was na ciasto, które wyciągnę z piekarnika. I ciasto jest wyciągnięte z piekarnika. Zobaczymy, co wyszło. Tak się prezentuje. Myślę, że nieźle. Teraz ładnie można posypać cukrem, pudrem. No i spróbujemy, jak troszeczkę ostygnie, jak ciasto śliwkowe wyszło. Ciasto jeszcze jest gorące, ale tak wygląda. Ma po prostu dużo śliwek, a mało ciasta. I o to właśnie chodzi. Smacznego. Dzisiejszy podwieczorek wygląda tak. Jest ciasto śliwkowe, posypane cukrem, pudrem, kawa, kwiaty i degustacja. Piękna pogoda. Jutro ma być też bardzo ciepło, bardzo ładnie. I próbujemy. I próbujemy smacznego, co udało mi się na dzisiaj upiec. Fartuszek zdejmujemy do ciasta.
Kochani, właśnie dojechałam. Dzisiaj jest spotkanie, zaległe spotkanie z Elizą. Umówiłyśmy się nad jeziorem i będziemy je spędzać w kąpieli słonecznej, a może nawet wodnej. No, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ja jestem nad tym jeziorkiem pierwszy raz. Eliza mówiła, że jest fajnie. Pokażę Wam, jak będzie wyglądało to spotkanie nad jeziorem. Zapraszam Was na te zaległe urodziny. Niestety zaparkowałam bardzo daleko, z drugiej strony jeziora i teraz będę szła około dwudziestu minut do miejsca docelowego.
W końcu dotarłam nad jeziorko. Tu wygląda tak. Piękne jezioro.
A tutaj prezent jest przywieziony. Wreszcie się doczekała moja koleżanka na prezent. Mam nadzieję, że będzie jej się podobał.
Lakier mamy ten sam.
Imprezy czas zacząć i zaczynamy od jogurtu naturalnego z chia i borówkami. Zrobiłaś?
I miód.
I miód. O, taka, takie pyszności. To smacznego, na zdrowie.
Mhm.
Jest bardzo gorąco, więc idziemy popływać. Woda jest czyściutka, wykąpałyśmy się, super. A po kąpieli prysznic. Woda jest cudowna pod prysznicem. I relaks. I po opalaniu powrót do domu. Było super cudownie. Jedziemy. Pogoda dalej jest piękna. Pokażę Wam jeszcze stylizację, jaką miałam na spotkanie nad jeziorem z moją koleżanką. Wiadomo, nad jezioro, czyli stylizacja taka typowo letnia, wakacyjna. Sukienka kupiona w sklepie Mohito kilka lat temu.
Taka stylizacja letnia na jezioro.
Nawiązując do poprzedniego filmiku, gdzie pokazywałam pielęgnację, pielęgnację między innymi też moich stóp, bardzo dużo było pytań, co z moimi stopami jest nie tak. Nie podobały się moje stopy, mam haluksy i może to był błąd, że właśnie pokazałam coś, co nie jest idealne. Ale jesteśmy jaki jesteśmy i po prostu ja nie widzę w tym nic złego. A po prostu mam takie stopy, bo mam haluksy i właściwie już miałam je mieć operowane.
Dobrych kilka lat temu.
W każdym bądź razie miałam już termin tutaj właśnie w Niemczech zrobiony na wizytę w klinice, gdzie miałam się poddać operacji stóp. Ale niestety w tym czasie zmarł mój mąż i w tym momencie miałam dużo więcej innych problemów niż zajmowanie się moimi stopami. I tak od tamtej pory wszystko minęło, tak myślałam, że zrobię sobie następny termin, ale nigdy nie ma czasu, bo albo jestem w pracy, albo jestem w Warszawie, albo po prostu nie mam czasu. Chodzę w wygodnych butach, więc wtedy stopy mnie nie bolą. Jeżeli ubiorę buty niewygodne, jakieś szpilki, to oczywiście z bólu <laughs> potrafię i płakać. Ale staram się zawsze mieć w tym momencie buty na przebranie.
Buty na zmianę.
Takie mam stopy, jakie mam. Jak się komuś nie podobają, to trudno, mnie się też nie podobają. Jeszcze były też uwagi dotyczące balsamu Linola, balsamu do ciała Linola. Jest balsam występuje w dwóch postaciach, w postaci lżejszej i w postaci bardzo, bardzo gęstej. I właśnie wtedy, kiedy ja potrzebuję ratunku dla mojej, nawet używam czasami na twarz, dla mojej szyi, dla mojego dekoltu, to właśnie tutaj wklepuję ten balsam na jeszcze wilgotne ciało po kąpieli i po prostu czuję się wtedy cudownie. Jest przepięknie, nie tylko nawilżone, ale i natłuszczone i widzę, jakie są pozytywne rezultaty po użyciu tego balsamu. A ten leciutki balsam lub jakiś tańszy balsam wtedy rozsmarowywuję na całe ciało. Całe ciało rozsmarowywuję już innym balsamem, bo ten ciężki balsam właśnie o takiej mocnej formule jest dla mnie za trudny do rozsmarowania po całym ciele. Jeżeli będę miała, jeżeli będę widzę, że coś się będzie działo z moją skórą, to oczywiście, że wtedy cały ten balsam wetrę, całą swoją skórę na całym ciele. <laughs> Ale polecam Wam, naprawdę jest świetny. Czy ten balsam, czy bio. Jeszcze jest, jeszcze jest jeden, zaraz Wam powiem, jak się nazywa.
Bepanthol.
A w Rossmannie kupiłam sobie Bepanthol. Też jedna z Was pisała mi, że Bepanthol jest dużo lepszy od Linoli, że jest po prostu super. A ja ten Bepanthol kupiłam, bo w jednym z filmików Joanna Przetakiewicz właśnie mówiła, że też używa balsam Bepanthol i go miesza razem z mleczkiem do ciała. Ten właśnie Bepanthol miesza z mleczkiem do ciała i rozsmarowywuje po całym ciele, bo Bepanthol wiadomo, że ma też właściwości lecznicze. Jest to produkt apteczny. Ja mam ten tą o lżejszej formule, jest po prostu super, super. Polecam. Pokażę Wam, jaki mam przepiękny widok z tarasu. Róże, kwiaty i owce. Kocham kwiaty, a ponieważ moje róże bardzo szybko więdną, jest bardzo ciepło, chociaż robię wszystko i zmieniam wodę i dwa razy dziennie, zimną, lodowatą, z cukrem, z aspiryną, wszystkim czym się da. Mimo wszystko więdną szybko, więc zaopatrzyłam się w nowe. Może te będą troszkę dłużej żyły na tarasie.
Róże kupiłam w kwiaciarni po dwa euro pięćdziesiąt centów. Cztery doniczki. Są prześliczne, no i te owce też są prześliczne.
Kochani, na tym żegnam się już dzisiaj z Wami. Dziękuję Wam za czas spędzony ze mną, za kawę wypitą razem ze mną. Bardzo jeszcze raz dziękuję. Dziękuję za polecajki Wasze, za komentarze. Ja zawsze jak jest polecajka, to robię sobie zdjęcie i potem mam, jeżeli chcę kupić, to już mam właśnie zdjęcie zrobione z nazwą danego produktu. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję i zapraszam na następny filmik. Pa, pa!